Zastanawiałeś się kiedyś, gdzie w projekcie budowlanym znikają pieniądze? Wiele firm tego nie widzi, bo informacje są rozsiane w różnych arkuszach, harmonogramach i systemach finansowych. Platforma controllingowa Prophix pozwala na pełną kontrolę kosztów projektów budowlanych. Oto top 5 jej właściwości. Po pierwsze, integruje dane z kosztorysów, harmonogramów i działu finansowego w czasie rzeczywistym, dzięki czemu możesz monitorować wartość pracy w toku, prognozować cash flow i budować wielowymiarowe budżety projektowe. Po drugie, automatyzuje raportowanie i kontrolę rentowności. Dane o kosztach, zobowiązaniach i postępie prac zbierane są automatycznie, a Ty zawsze masz aktualny obraz sytuacji. Po trzecie, dzięki funkcjonalności Co jeśli możesz przygotować się na wzrost cen materiałów czy przesunięcia terminów, zwiększając bezpieczeństwo finansowe inwestycji. Po czwarte, wszystko to jest dostępne w wersji mobilnej i chmurowej, więc decyzje możesz podejmować z biura, tabletu czy bezpośrednio na placu budowy z telefonem w ręku. I po piąte, do tego Prophix zapewnia pełne bezpieczeństwo danych i zgodność z przepisami dzięki szyfrowaniu, wielopoziomowym autoryzacjom i regularnym kopiom bezpieczeństwa, co ułatwia prowadzenie projektów zgodnie z wymogami prawnymi. Chcesz dowiedzieć się więcej i sprawdzić, jak Prophix może pomóc w Twoich projektach? Skontaktuj się z Solemis, chętnie opowiemy więcej.